Wygraliśmy. Obroniliśmy Polskę. Obroniliśmy Polskę przed nawałem tego lewactwa, tej liberalno-lewicowej ideologii. Za to wszystko wam bardzo dziękuję.
Niech żyje Polska. Polska to jest wielka sprawa i dlatego tutaj dzisiaj jesteśmy. Niech żyje Polska!
Ale trzeba jasno sobie uświadomić, że po raz pierwszy po 1989 roku użyto na tą skalę służb specjalnych. Była wcześniej szafa Lesiaka i próba rozmontowania prawicowej opozycji czy prawicowych partii politycznych. Były wybory prezydenckie, w których miał startować Włodzimierz Cimoszewicz i prowokacje w kierunku do niego, ale nigdy na taką skalę. Rządzący robili wszystko, aby uniemożliwić wybór Karola Nawrockiego na prezydenta. Robili wszystko, aby Karol Nawrocki nie został prezydentem. Używali najcięższych argumentów, wyciągali dokumenty wprost z szaf służb specjalnych, wprost z ABW, z innych instytucji bezpieczeństwa państwa. To musi zostać wyjaśnione. To musi zostać wyjaśnione, bo tym razem obroniliśmy demokrację, ale następnym razem może nam się nie udać. Jak tacy niebezpieczni ludzie, jak Donald Tusk i jego przyboczni będą dalej rządzili, jak będą mogli jeszcze kiedykolwiek decydować o polskich wyborach, oni po raz kolejny użyją służb specjalnych. Dlatego musimy to wyjaśnić i musimy tą nawałę zatrzymać.